Pierwsze punkty i to od razu trzy stracili piłkarze W K S-u na boisku WOSiR w dwa tysiące czternastym roku. Wielunianie sprawili kibicom przykrą niespodziankę, ulegając zajmującemu niższe miejsce w trzecioligowej tabeli Startowi Otwock jeden do trzech. Już do przerwy gospodarze przegrywali zero do dwóch, tracąc gole w dziesiątej i czterdziestej piątej minucie. W obu przypadkach z pomocą gościom przyszli obrońcy bądź bramkarz W K S-u. Choć po przerwie miejscowi zagrali z większą ambicją i determinacją, stać ich było tylko na jednego gola, którego po dośrodkowaniu z wolnego Damiana Zawiei i uderzeniu głową zdobył Błażej Karasiak.
I znakomita akcja.
Gospodarze zbyt szybko chcieli wyrównać, zbytnio się odkryli i zapłacili za to już pięć minut później, tracąc trzecią bramkę.
Pierwsze lepszy strzał na bramkę. Mamy bramkę kontaktową, którą zdobywa Błażej Karasiak.
Choć przez pozostałe ponad trzydzieści minut podopieczni Szymona Lacha częściej byli przy piłce i kilka razy poważnie zagrozili rywalom, wynik już do końca nie uległ zmianie, a goście zasłużenie zwyciężyli trzy do jednego, zbliżając się w tabeli do W K S-u na jeden punkt.
O tyle się sytuacja powtórzyła z poprzedniego meczu w Wieluniu, że jedyną bramkę strzelił Błażej Karasiak, ale niestety nie dał nawet punktu. Dlaczego?
A, witam. Oj, ciężkie pytanie. No dzisiaj kto był na meczu, to widział, że jednak ten rywal, który dzisiaj przyjechał, był od nas e, lepszy. W pierwszej połowie zdecydowanie lepszy, w drugiej, w drugiej już no, jakoś przeciwstawiliśmy się temu rywalowi, ale, ale dzisiaj no, trzeba sobie powiedzieć e, prawdę, no, lepsi byli od nas i nie ma żadnych słów usprawiedliwienia.
Nasza silna broń, stałe fragmenty też się potwierdziły, ale rywal też dysponował tą bronią, prawda?
A dokładnie strzeliliśmy na dwa jeden, a przeciwnik praktycznie bardzo podobną albo taką samą bramkę nam strzelił na trzy jeden, która no, podcięła nam bardzo skrzydła. Na drugą połowę wyszliśmy bardzo zmobilizowani, chcieliśmy odrobić szybko bramkę, strzelić udało się. Chcieliśmy drugą dołożyć, ale niestety rywal nas dobił na trzy jeden i no ciężko było, staraliśmy się, ale już, już nie, nie udało nam się strzelić bramki.
Pierwsza strata punktów w tym roku w Wieluniu. Jak będzie w kolejnych spotkaniach?
Och, też chciałbym to wiedzieć, chciałbym, żeby były same zwycięstwa, ale tak jak mówię, liga nie jest łatwa, każdy chce zdobywać punkty, <clears throat> bardzo się tabela wyrównała, spłaszczyła i praktycznie każdy mecz może powodować awans <clears throat> o kilka pozycji w górę bądź w dół. Więc e, <laughs> ciężko jest mi prorokować, jakie będą wyniki następnego, następnych meczów u nas. Chciałbym, żeby to były mecze wygrane, oczywiście trzypunktowe dla nas. Ale piłka pisze różne scenariusze.
Na wypowiedź szkoleniowca przyszło nam tym razem trochę poczekać, ponieważ jak się okazało, trener miał zawodnikom do przekazania, a właściwie do potwierdzenia bardzo ważną informację.
Przegrała z zespołem Warty Sieradz zero do jednego. Zawisza Gzów remisuje bezbramkowo zero do zera z zespołem L K S-u Kutno. Ursus.
Jesteś, Szymon, już po rozmowie pomeczowej z zawodnikami, wracasz z szatni. Takie długie życzenia świąteczne, czy jeszcze miałeś coś więcej do powiedzenia?
Jedno życzenia, drugie musiałem porozmawiać tutaj z zawodnikami. Absolutnie nie chodzi o, O jakąś weryfikację na gorąco tego meczu, natomiast musiałem przekaz- przekazać zawodnikom informację tą również, którą przekazałem w dniu dzisiejszym zarządowi, że w dniu dzisiejszym rezygnuję z prowadzenia pierwszego zespołu. Absolutnie nie było to spowodowane absolutnie dzisiejszym meczem, bo ja już w szatni mówiłem chłopakom w przerwie, że, że, żeby dali z siebie wszystko, że jest to moje ostatnie czterdzieści, czterdzieści pięć minut. Ktoś musi przyjść nowy, spojrzeć na to takim trochę chyba innym okiem, takim spokojniejszym. Ja już może w pewnych rzeczach, w pewnych ustawieniach popadłem w rutynę i, i dlatego, dlatego ta, ta decyzja.
Dojrzewała w tobie ta decyzja, czy, czy jakiś impuls zacząłeś od punkt zwrotny, gdzie, gdzie zacząłeś myśleć o tym?
Nie, nie. Ta decyzja może nie tyle tak szybko, że w dniu dzisiejszym dojrzała i jakby wykwitła, tak? Natomiast ja byłem po rozmowie z zarządem już w styczniu i wówczas, wówczas powiedziałem zarządowi, że, że w czerwcu po zakończeniu ostatniego meczu będę, będę rezygnował ze względów takich osobistych. Moja córka idzie też do pierwszej klasy. Trochę po prostu gdzieś tam to moje życie rodzinne przez to wszystko ucierpiało, tym bardziej biorąc pod uwagę ostatnich dziesięć lat, gdzie naprawdę pracowałem na pełnych obrotach i, i w pracy tutaj zawodowej w szkole i, i gdzieś tam w pracy trenerskiej, bo wcześniej z juniorami, później z seniorami, wszystkie weekendy, także no muszę, muszę ochłonąć, muszę odpocząć od pewnych rzeczy, aczkolwiek nie rozstaję się z klubem. W dalszym ciągu tutaj będę, w, od września będę chciał podjąć tutaj pracę z najmłodszymi grupami tutaj młodzieżowymi w Wieluniu.
Że powiedziałeś zawodnikom przed meczem, że, że po raz ostatni ich prowadzisz. To do, dobrze zrobiłeś? Zauważyłeś, że, że to mogło wpłynąć na, na ich grę, sposób poczynania na boisku?
Nie, nie, nie powiedziałem im przed meczem, tylko powiedziałem w przerwie.
W przerwie.
Powiedziałem w przerwie meczu i to w pewien sposób całkowicie że myślę, że, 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 że w jakiś sposób zmobilizowało zawodników, bo ta druga połowa zgoła odmienna niż ta pierwsza. Pierwsza naprawdę senna, zero zwrotności, zero szybkości, brak takiego może zaangażowania. Druga połowa już naprawdę to ten zespół, który ja znałem do tej pory, pracując z nimi, pełne zaangażowanie, duża zwrotność, zmiana pozycji, dużo ciekawych akcji gdzieś tam kombinacyjnych. Natomiast znowu strzelamy bramkę na dwa jeden, mamy gdzieś tam ten kontakt i za chwilę go tracimy, bo ta niefortunna bramka strzelona od razu na, na trzy jeden znowu podcina nam skrzydła.
Szymon wcześniej z nami rozmawiał, no jakieś tam pomysły mamy. Myślę, że najwcześniej możemy coś na ten temat powiedzieć we wtorek.
Yy, tak, yy, gramy dalej przede wszystkim, walczymy.
W środę następny mecz, prawda?
Tak, dlatego musimy szybko decyzję podejmować. Mamy szybkie spotkanie we wtorek. Myślę, że jakieś decyzje podejmiemy. No na tą chwilę nie powiem nic więcej, ponieważ mówię, dowiedziałem się chwileczkę temu, więc zobaczymy, co będzie dalej. No, założenie jest takie, jakie było na samym początku, czyli utrzymanie się w trzeciej lidze. Gramy do końca. No nie jest to pierwszy raz, kiedy w połowie, powiedzmy, rundy opuszcza nas trener. Poradziliśmy sobie raz, poradzimy sobie kolejny.
Czy jak, jakieś giełda nazwisk jest, czy chociaż geograficznie może prezes zdradzić, gdzie się będziecie poruszać w kierunku poszukiwań? Czy to będzie człowiek tu z naszego wieluńskiego środowiska, czy, czy całkowicie z, z, in, z innej miejscowości?
To znaczy nie, no już od jakiegoś czasu rozmawiamy z trenerem Lewandowskim, trenerem od juniorów. Nie jest to, myślę, też zaskoczeniem, ponieważ ma człowiek doświadczenie, jest tu z okręgu częstochowskiego, ma dobry kontakt ze Skrą Częstochowa, z Rakowem Częstochowa. Już też rozmawialiśmy wcześniej i z prezesami jednego klubu i, i drugiego, więc myślę, że tutaj trener Lewandowski sobie, jeżeli się zgodzi, jeżeli wyrazi taką, wyrazi chęć pracy z seniorami, już wstępnie oczywiście wyraził taką zgodę, ale mieliśmy dojechać do czerwca, do końca rundy, no niestety nie udało się, Szymon zrezygnował, no i będziemy z nim rozmawiać.
Słowa sternika klubu potwierdziły się we wtorek dwudziestego drugiego kwietnia, gdy Andrzej Lewandowski przyjął propozycję zarządu Wieluńskiego Klubu Sportowego. Jako szkoleniowiec pojechał z zespołem już nazajutrz do Kutna, gdzie w meczu dwudziestej dziewiątej kolejki trzeciej ligi jego podopieczni zremisowali z tamtejszym M K S-em jeden do jednego.
I znakomita akcja. Jest szelesty strzał na bramkę.
Bramkę dla Wielunian zdobył Dawid Przezak.
Mamy bramkę kontaktową, którą zdobywa Błażej Karasiak.